Tomasz Makowski versus Maroš Pacan. Walka o tytuł Międzynarodowego Mistrza Polski K1 Federacji WKN, czyli World Kickboxing Network. Walka zakontraktowana na 3 3-minutowe rundy w kategorii 61,5 kg. Kilka słów na wstępie a propos Marosza Pacana, czyli rywala Tomasza Makowskiego, Słowak pochodzący z Popradu, urodzony 15 lutego 1988 roku, czyli zawodnik, który niebawem ukończy 25 rok życia. Jego ksywka to Little Tyson, czyli mały Tyson. Mówi sama za siebie Maroš Pacan, mimo młodego wieku jest bardzo doświadczonym zawodnikiem. Większość swojej kariery zawodowej spędził w Azji, głównie w Hongkongu czy też w Tajlandii i w zasadzie w Europie pojawił się wyjątkowo, korzystając z okazji i możliwości skrzyżowania rękawic właśnie z Tomaszem Makowskim, zawodnikiem pochodzącym z Nowego Miasteczka, wychowankiem ZKS-u Gwardii Zielona Góra i trenera Tadeusza Dudy. Walka toczy się w formule K1. Jeszcze tytułem wstępu kilka słów na temat tej formuły. Jest to rywalizacja, która toczy się tylko i wyłącznie w stójce. Dozwolone są wszelkie ciosy bokserskie plus uderzenie obrotowe grzbietem pięści, z angielskiego tak zwany backfist oraz kopnięcie, w tym również zadawane kolanem. Pole rażenia to głównie głowa, korpus, ale też i nogi przeciwnika, które jak widzimy od początku pierwszej rundy Tomasz Makowski bezlitośnie punktuje. Klinczowanie jest tu dopuszczalne, ale pod warunkiem, że ma na celu zadanie ciosu, głównie kolanem. W przeciwnym wypadku sędzia ringowy jest zobowiązany rozerwać klincz. Dozwolone jest również przechwytywanie nogi kopiącego rywala, a także przetrzymywanie jedną ręką jego głowy w celu zadania uderzenia. Zabronione są tu ciosy głową, łokciem, w krocze w tył głowy, a więc takie można powiedzieć tradycyjne zasady boksu czy też kickboxingu. Początek tej pierwszej rundy bardzo dobrze prezentuje się Tomasz Makowski w starciu ze Słowakiem. Jak już mówiłem, Maroš Pacan niezwykle doświadczony zawodnik, chociaż karierę zawodową rozpoczął od trzech porażek jeszcze w 2007 roku. Tomasz Makowski dopingowany przez nowosolską publiczność, bo właśnie tam odbyła się piąta edycja gali Maku Fighting Championship.
Marosz Pacan próbuje atakować Makowskiego, ale ten dobrze unika tych ciosów. Widzimy już mocno obity lewy bok korpusu Marosza Pacana. Znów kopnięciem na udo zaatakował Tomasz Makowski. I widzimy, punktuje tymi lewymi prostymi na zmianę z low kickami. Popularny Maku jest w formie. Kilka miesięcy przed tą walką spędził w Tajlandii. To już zresztą tradycja w jego przygotowaniach do zawodowych walk Federacji WKN. Cały czas Makowski punktuje rywala tym lewym prostym, dorzuca do tego również kopnięcia na uda. Marosz Pacan próbuje odpowiadać, ale na razie niemrawe, można powiedzieć, odpowiedzi Słowaka na ataki Tomasza Makowskiego. Za nami pierwsza runda. Jak widzieliśmy, bardzo dobrze zachowywał się tutaj Tomasz Makowski. Próbował odskoczyć, unikać tego ciosu Marosz Pacan, ale nic z tego. Było blisko podcięcia i przewrócenia się Marosza Pacana. To również dobra kombinacja bokserska zakończona sidekickiem. Tak wyglądała ta pierwsza runda. Widzieliśmy, atakował Marosz Pacan, ale tutaj dobre uniki stosował popularny Maku. No i przed nami druga runda pojedynku Makowski versus Pacan. Słowak, mam wrażenie, jeszcze nie rozkręcił się na dobre. Pierwsza runda, można powiedzieć, bierna w jego wykonaniu, ale często te pierwsze minuty walki zawodnicy przeznaczają na wyczucie rywala, sprawdzanie jego taktyki, techniki, siły. Oczywiście to jest ryzykowne, ale przecież kto nie ryzykuje, ten czasem nie wygrywa. Od początku mocno atakuje Makowski. Znów było blisko podcięcia Marosza Pacana, ale Pacan również potrafi dobrze, dynamicznie zaatakować. Znów dobry sidekick Tomasza Makowskiego. Makowski objął bardzo dobrą taktykę na starcie z Maroszem Pacanem. To kombinacja ciosów bokserskich, głównie ten lewy prosty i zakończony kopnięciem na udo czy też podudzie Marosza Pacana. W zasadzie cały czas widzimy, w tym kierunku toczy się ta walka. Marosz Pacan zadaje tylko pojedyncze ciosy, których w większości Makowskiemu udaje się unikać. Dobra kombinacja ciosów Makowskiego, znów ten lewy prosty zakończony prawym kopnięciem, tym razem już na korpus, a nie na nogi Marosza Pacana.
Kolejne ciosy Makowskiego, które przynoszą te cenne punkty. Każdy taki pojedynczy cios, który wchodzi na korpus, głowę czy też nogi Marosza Pacana, jest bardzo cenny i w ostatecznym rozrachunku będzie decydował o rezultacie tego pojedynku. Przypomnijmy, tu chodzi o tytuł Międzynarodowego Mistrza Polski formacji WKN, czyli World Kickboxing Network. To federacja, której prezydentem na Polskę jest Cezary Podraza, niegdyś fenomenalny zawodnik, można powiedzieć legendarny polski kickbokser. On właśnie sprowadził zawodowstwo do naszego kraju i dziś Cezary Podraza znajduje się w narożniku Tomasza Makowskiego, zresztą razem z Tadeuszem Dudą. Widzimy już obaj zawodnicy mocno zmęczeni. Te ciosy już nie są tak dynamiczne jak na początku. Dobrze zaatakował Marosz Pacan. Makowski cały czas utrzymuje dystans właśnie tymi lewymi prostymi. Marosz Pacan nie ma jak zbliżyć się do niego, a warto też wspomnieć, że Słowak jest 2 cm niższy od Polaka. Mierzy dokładnie 166 cm wzrostu, Makowski 168. Tu jeszcze najciekawsze momenty tej drugiej rundy pojedynku Makowski versus Pacan. Silne kopnięcie na udo Słowaka. Tutaj świetny lewy sierpowy, ale widzimy też Marosz Pacan już nie jest tak bierny jak w pierwszej rundzie i rzeczywiście miał momenty, w których potrafił zaatakować, w których potrafił być niebezpieczny. I przed nami trzecia, ostatnia runda tego pojedynku. Lewym sidekickiem rozpoczyna Marosz Pacan, ale już szybko low kickiem odpowiada Maku. Czy Makowski będzie kontynuował tę swoją taktykę lewy prosty, a następnie kopnięcia na udo czy podudzie? Zobaczmy. Oj, teraz groźny cios Marosza Pacana. To oznacza, że Słowak nie zrezygnował, chociaż myślę, że te dwie pierwsze rundy zdecydowanie należały do Makowskiego. To Pacan na pewno nie ma zamiaru złożyć broni. No ale Makowski, widzimy, prezentuje się tutaj znacznie ciekawiej. Zaatakował Pacan, również seria bokserska zakończona kopnięciem na piszczel. Świetny front kick Marosza Pacana, ale Makowski nie pozostaje mu dłużny. Trzecia runda. Jeżeli Marosz Pacan myśli o wygraniu tego pojedynku, musiałby rzucić wszystko na jedną szalę, zadać być może nokautujący cios, ale tutaj widzimy, przewaga fizyczna zdecydowanie leży po stronie Makowskiego.
Próbował podcinać Marosz Pacan, ale widzieliśmy, nie powiodła się ta próba. Widzimy dobry moment dla Tomasza Makowskiego. Pacan bierny w końcówce tej trzeciej rundy. Nie pokazuje się zbyt dobrej strony, przyjmuje te ciosy, raczej skupia się na defensywie niż na ataku w tej ostatniej rundzie. Chociaż na początku zadał kilka mocnych ciosów, to teraz znów widzimy, że przewaga leży po stronie Makowskiego, chociaż przed chwilą Pacan niebezpiecznie zaatakował. Widzimy, że jest dobrze przygotowany boksersko, ale Makowski jest znacznie lepszy. Dobrze, Marosz Pacan uniknął podbródkowego. Tomasz Makowski, ale widzieliśmy teraz ten front kick na twarz Maka. Znów dobra seria Marosza Pacana. No i słyszymy gong, który kończy trzecią rundę starcia. Tomasz Makowski versus Maros Pacan ze Słowacji. Przypomnijmy, tutaj walka toczyła się o tytuł Międzynarodowego Mistrza Polski K1 Federacji World Kickboxing Network. No, trzecia runda zdecydowanie najlepsza, jeżeli chodzi o występ Marosza Pacana, ale i tak raczej przewaga powinna leżeć po stronie Tomasza Makowskiego. Zresztą zobaczmy i posłuchajmy tego werdyktu.
Federacji WKN w kategorii 61,5 kg zdobywa Tomasz Maku Makowski.